Chwała Bogu. Drodzy, chciałem dzisiaj zwrócić naszą uwagę na kolejne słowo związane z Bożym przykazaniem. W Biblii czytamy, że wszyscy są pod wpływem grzechu. Dlatego nie ma ani jednego sprawiedliwego. Nie masz, kto by szukał Boga. Wszyscy zboczyli, nie masz bojaźni przed ich oczyma. Pewnego dnia Boży sługa, Boży prorok ujrzał chwałę Boga i usłyszał potężny głos. Święty, święty, święty Pan zastępów. Takiego Boga ujrzał Izajasz. Nie takiego, jakiego dzisiaj my, jako chcielibyśmy oglądać. Jakiego dzisiaj ludzie chcą widzieć, chcą poznawać. Ujrzał Boga takiego, jakim On jest. Boga trzykroć świętego, którego świętość przenika całe niebo, którego świętość przeniknęła całe Jego stworzenie, łącznie z człowiekiem, który pewnego dnia wzgardził Bożą świętością i odwrócił się od niej, chodząc na drogę nieczystości. Człowiek, odrzucając Boga, odrzucił posłuszeństwo Słowu Bożemu i w ten sposób wkroczył na drogę grzechu. Tym samym odrzucił wszelkie wartości wypływające z Bożej natury, takie jak świętość, jak czystość, jak doskonałość, jak posłuszeństwo i wiele innych rzeczy, o których mówi Pismo Święte. Wszyscy, Biblia mówi, poszli za głosem diabła, oddając mu swoje życie. Przez co, jak Pan Jezus mówi, stali się Jego dziećmi. I w związku z tym cała ludzkość pogrąża się coraz bardziej we wszelkim grzechu, dotyczącym, drodzy, zarówno ciała, jak i ducha. A to tym bardziej, im bliżej jest przyjście Chrystusa po oblubienicę. To, co dzisiaj możemy zobaczyć również w świecie, że to, co jeszcze nie tak dawno nazywano złem, dzisiaj z tego się człowiek chlubi. Bezbożność, którą jeszcze niedawno odrzucano, którą potępiano w świecie, dzisiaj stawia się na piedestale i powiada, to jest właściwe, to jest słuszne, nie można potępiać za to, nie można karcić, nie można napominać.
Drodzy, diabeł w sprytny sposób zwodzi świat, ale nie tylko, również coraz liczniejszą rzeszę chrześcijan, których pobożność jest tylko pozorna. Jak czytamy w Słowie Bożym, przekonując ludzi, często na podstawie, drodzy, wyrwanych fragmentów z Pisma Świętego, z całego kontekstu Biblii, że nie ma takich wartości już, które trzeba byłoby czcić, które trzeba byłoby szanować, którym trzeba byłoby się poddawać. Jak świętość, jak sprawiedliwość, jak czystość, grzech, nieprawość, bezbożność. Gdyż wszystko jest dobre dla tego, który uważa to za dobre. Gdyż wszystko nam wolno, ponieważ zostaliśmy powołani do wolności. Bóg doskonale zna działania szatana. Drodzy, Bóg doskonale zna, jak zepsutą i przewrotną jest natura ludzka. Dlatego też dał swoje prawo, aby człowiek zobaczył swój grzech w świetle Bożego prawa. Dał swoje słowo, które jest pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały. Bóg dał swoje prawo. Jednakże dzisiaj diabeł czyni wszystko, aby podeptać Boże prawo. Czyni wszystko, aby zwieść ludzi, aby odrzucali Boże prawo, aby nie liczyli się z tym prawem. Drodzy, i to słowo, które objawia Bożą świętość i grzeszność człowieka, poprzez które jedynie człowiek może dostąpić zbawienia, które jest Bożą mocą w duchowej walce z mocami ciemności, z grzechem, nieprawością, które prowadzi do wieczności, jest dziś coraz bardziej deptane, plugawione i odrzucane. Ludzie trzymają się swoich racji, ludzie trzymają się swoich tradycji, swoich przekonań, ale nie szukają prawdy w Słowie Bożym, ponieważ ono objawia ich grzeszną naturę, ponieważ ono mówi o wyroku Bożym, jaki ciąży na każdym człowieku z powodu grzechu, ponieważ ono wskazuje tą właściwą drogę, która prowadzi do wieczności, ale drogę, na której nie ma miejsca dla tego, w czym dzisiaj człowiek ma upodobanie.
Dziś daje się zauważyć diabelskie nauki, drodzy, głoszone przez fałszywych różnych proroków i nauczycieli. Między innymi takie, że świętość można pozostawić dla ducha, a wolność, czyli pod tym pojęciem nieczystość, grzech, nieprawość, można pozostawić dla ciała. Że możemy wielbić Boga i żyć według własnych upodobań. I to dzisiaj widać w świecie. To widać wśród tych, którzy mówią, że wierzą w Boga. Ale Biblia mówi jasno i wyraźnie, drodzy, że niemożliwą rzeczą jest zachowanie świętości ducha przy jednoczesnej nieczystości ciała. Niemożliwą rzeczą jest życie w duchu dla Boga, a w ciele dla siebie, dla swoich własnych pożądliwości. Bóg wyraźnie mówi, że nic nieczystego, że nikt, kto żyje w grzechu, tylko ci, których cały duch, dusza i ciało zachowane będą w Bożej świętości i bez nagany, wejdą do Królestwa Niebios. Dlatego też, drodzy, w kolejnym przykazaniu Bóg ostrzega przed grzechem nieczystości, zarówno ciała, jak i ducha, z powodu którego wielu uważających się za chrześcijan znajdzie się w miejscu wiecznego potępienia. Oczytajmy kolejne, siódme Boże przykazanie zapisane w drugiej Księdze Mojżeszowej w rozdziale 20, wiersz 14. Słowo, które mówi tak. Nie cudzołóż. Krótkie przykazanie. Ale Bóg w jasny i wyraźny sposób odnosi się do wszelkich nieczystości ciała ludzkiego, wszelkich nieczystych, wypływających z pożądliwości działań. I powiada, to jest grzech, za który w Starym Testamencie kamionowano. A w Nowym Testamencie Bóg mówi, że każdy z powodu grzechu, życia w tym grzechu, stanie na sądzie i odbierze słuszną zapłatę za swój grzech. Gdybyśmy, drodzy, zapytali się dzisiaj młodych, co to znaczy słowo cudzołóstwo, wiecie, prawdopodobnie wielu by nie wiedziało, czym to jest, o co tu chodzi. Ponieważ jest ono dzisiaj konsekwentnie pomijane w nauczaniu, gdyż Ewangelia musi stawać się przyjazna ludziom. Wszystkim, bez względu na to, jak żyją, jak postępują, gdzie chodzą, co robią.
Ponadto, drodzy, wiele rzeczy kryjących się pod pojęciem cudzołóstwa już tak bardzo spowszedniało i przyjęło się do codziennego życia, że dzisiaj przestano je uważać za jakikolwiek grzech, za coś złego. I określanie tych rzeczy według świata cudzołóstwem jest oskarżaniem, które nie powinno mieć miejsca w życiu człowieka. I w ten sposób grzech cudzołóstwa znajduje miejsce w życiu wielu ludzi, wprowadzając, drodzy, w to życie wielkie spustoszenie, niszcząc ich społeczność z innymi ludźmi, a przede wszystkim ich społeczność z Bogiem, odciągając ich od drogi zbawienia i prowadząc drogą na wieczne potępienie. Jednak Boże Słowo, drodzy, jest niezmienne i wielokrotnie ostrzega przed grzechem cudzołóstwa. I my, jako Boże dzieci, nie możemy przejść obojętnie obok tego. Skoro Bóg to potępia, tak wiele razy na ten temat mówi, na temat tego grzechu, który doprowadził do upadku wielu już chrześcijan. Również my mamy mówić, mamy ostrzegać, napominać, ponieważ to czyni Bóg i dał nam swoje słowo, abyśmy to czynili. Drodzy, Biblia wyraźnie określa też, co się kryje pod pojęciem cudzołóstwa. Dlatego też nie możemy tego przemilczać. Cudzołóstwo odnosi się, głównie odnosimy do grzesznych, czyli pozamałżeńskich fizycznych relacji dwojga ludzi. Tymczasem w Biblii pojęcie cudzołóstwa, w pojęciu cudzołóstwa zawarte są, drodzy, wszystkie formy rozpusty, wszelkie grzechy nieczystości ciała stworzone przez grzeszną ludzką naturę, z których dzisiaj wiele staje się grzeszną normalnością wielu ludzi uczęszczających do kościołów. Pojęcie cudzołóstwa przede wszystkim, tak jak wspomniałem, odnosi się, drodzy, do współżycia seksualnego przedmałżeńskiego i pozamałżeńskiego. Wszelkie współżycie jest cudzołóstwem, które jest karane, jest grzechem, za który każdy człowiek pewnego dnia odpowie przed Bogiem. Dziś młodzi ludzie, którzy nie mieli kontaktów seksualnych, są wyśmiewani przez swoich rówieśników. Są traktowani jako coś gorszego.
Dziś zachęca się do tego. Dziś tworzy się prawnie związki przedmałżeńskie dla wypróbowania ludzi już w niektórych krajach, aby ich małżeństwo później było udane. Drodzy, to dziś dochodzi do wielu zdrad małżeńskich. To wszystko czyni grzech, który Bóg nazywa grzechem cudzołóstwa. Pod pojęciem, drodzy, tego grzechu kryje się również wiele innych rzeczy. To dziś zachęca się, czy podąża do współżycia mężczyzny z żoną bliźniego, do współżycia mężczyzny z matką, siostrą, bratem, synową, do współżycia mężczyzny z mężczyzną czy kobiety z kobietą. Ja wymieniam te rzeczy, ponieważ te rzeczy dokładnie Bóg wymienia w trzeciej Księdze Mojżeszowej w 20 rozdziale. Przeczytajmy w domach. I tam dokładnie Pan Bóg to wymienia. Pod pojęciem cudzołóstwa kryją się te wszystkie rzeczy. A dzisiaj mówi, to jest coś, mówi się, że to jest coś normalne. Że to jest tylko miłość inaczej wyrażana. Dziś się karze nie tych, którzy to czynią, ale tych, którzy powiadają, że to jest grzech. Ale my mamy stać na straży Słowa Bożego. Mamy pilnować swojego własnego życia. Mamy pilnować życia swoich dzieci. Mamy o tym mówić. Bo to jest strasznym grzechem w oczach Boga. I czytamy o tym, jak wspomniałem, w 20 rozdziale trzeciej Mojżeszowej. Też apostoł Paweł w pierwszym rozdziale listu do Rzymian na ten temat mówi. Drodzy, wszelkie tego rodzaju rzeczy, na które dziś daje się przyzwolenie, które są promowane przez wszystkie media, kształtujące pogląd, światopogląd młodych ludzi. Wszystkie filmy o tym mówią, nawet te najpiękniejsze seriale różnego rodzaju promują ten grzech i kształtują światopogląd ludzi, młodych ludzi, nie tylko, często starszych. Wszystkie te rzeczy są grzechem, z powodu których pewnego dnia gniew Boży spadnie na wszystkich, którzy w tym grzechu żyją. Bo można upaść. Znamy przykład Dawida. Ale Dawid pokutował z tego. Gdy Bóg mu powiedział, zgrzeszyłeś. Dawid pokutował, ale konsekwencje grzechu poniósł w swoim życiu. Drodzy, jednak pojęcie cudzołóstwa nie odnosi się tylko do sfery czynów. Gdyż Pan Jezus w swoim nauczaniu to pojęcie rozszerza znacznie bardziej i również odnosi je do sfery umysłu.
Nie musimy fizycznie współżyć z drugą osobą poza małżeństwem, ale możemy żyć w grzechu cudzołóstwa. Pan Jezus w Ewangelii Mateusza w 5 rozdziale, w wierszu 28 mówi tak. A ja wam powiadam, że każdy, może 27 odczytam. Słyszeliście, iż powiedziano, nie będziesz cudzołożył. A ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, w sercu swoim już popełnił z nią cudzołóstwo. Oczywiście nie jest grzechem, gdy spojrzymy, ujrzymy piękną niewiastę i powiemy, jaka piękna kobieta. Nie jest to grzechem. Ale grzech pojawia się wtedy, gdy w sercu naszym zacznie pojawiać się pożądliwość, pożądanie jej. I o tym mówi Jezus, drodzy. Jak często wiele pożądliwości pojawia się w sercach tych, którzy mienią się chrześcijanami i uważają, że są nadal Bożymi dziećmi, ponieważ pięknie w kościele służą, chwalą Boga, ale w swoim sercu popełnili już grzech cudzołóstwa. Drodzy, i ten grzech znajduje często w różnych, zdawałoby się niewinnych uściskach, pocałunkach, objęciach i wielu innych podobnych czynnościach wypływających z pożądania drugiej osoby. Dla wielu ludzi staje się czymś normalnym to wszystko. Gdy nawet już w kościele możemy spotkać ludzi nieskrępowanych niczym, namiętnie przytulających się do siebie i okazujących różne namiętności. Cóż w tym dziwnego, skoro rodzice, skoro nauczyciele, skoro przywódcy duchowi przestają uważać te i podobne zachowania za niemoralne, za grzeszne. Jak bardzo diabeł wpłynął na umysły serca wielu chrześcijan, dla których nauczanie Słowa Bożego w wielu aspektach życia ludzkiego staje się przestarzałe, które należy zmienić. Co ponadto sami podobnie postępują, czego byłem kiedyś świadkiem na jednej konferencji, widząc pewnego duchownego tak się zachowującego. Co dopiero mówić o innych, którzy obserwują to i naśladują. Job powiedział pewnego dnia, czytamy w 31 rozdziale księgi tej, zawarłem umowę ze swoimi oczyma, że nie spojrzę pożądliwie na pannę. Oto postawa dziecka Bożego. Drodzy, grzech cudzołóstwa dotyczy nie tylko grzesznych seksualnych zbliżeń między dwojgiem ludzi.
Biblia grzechem cudzołóstwa nazywa również bałwochwalstwo. Bałwochwalstwo, które jest odwracaniem się, oddawania czci jedynemu prawdziwemu Bogu, Bogu Biblii, Bogu Abrahama, Izaaka, Jakuba. Oddawania czci Jezusowi Chrystusowi, który jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym, jak czytamy w Słowie Bożym. I łączenie się z różnymi odstępczymi pogańskimi religiami w oddawaniu czci ich fałszywym bogom. Biblia to nazywa grzechem cudzołóstwa, który dzisiaj w straszny sposób rozprzestrzenia się w całym świecie, dotykając różne społeczności chrześcijańskie. Drodzy, to czynił Izrael. I to było przyczyną jego upadku. Bóg w swoim czasie do Jeremiasza powiedział, że wszyscy są cudzołożnikami. Czy wszyscy popełniali grzech cudzołóstwa w fizyczny sposób Izraelici? Nie. Ale wszyscy cudzołożyli, idąc za fałszywymi bogami, oddając cześć bogom, składając ofiary pogańskim bożkom. I Pan Bóg mówi, że wszyscy są cudzołożnikami, ponieważ odwrócili się od Boga, służąc różnym pogańskim bożkom. W innym miejscu Pan Bóg mówi, cudzołożyli ze swoimi bałwanami. A w jeszcze innym miejscu Starego Testamentu powiada, nie dochowali wierności Bogu i dopuścili się cudzołóstwa z bogami ludów ziemi. Jeżeli poznałeś Boga, jeżeli Bogu oddałeś swoje życie, a teraz zaczynasz uczestniczyć w zgromadzeniu ludzi oddających cześć fałszywym pogańskim bożkom, oddającym cześć stworzeniu, a nie Stwórcy, zaczynasz popełniać drogę duchowego cudzołóstwa wobec Boga. I przed tym Pan Bóg ostrzega nas, abyśmy nie uczestniczyli w tym. Dlatego też, drodzy, Biblia ostrzega, abyśmy nie drażnili i nie pobudzali do gniewu Pana. Czytamy o tym w pierwszym liście do Koryntian, w 10 rozdziale, też w Księdze Sędziów w drugim rozdziale, wierszu 12. Chodząc za innymi bogami spośród okolicznych ludów i oddając im pokłon. Abyśmy nie doświadczyli Jego gniewu i Jego sądu. Bóg nasz jest Bogiem świętym. I Słowo Boże mówi, że Bóg się nie da siebie naśmiewać.
Niech więc, drodzy, dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu tego wieku, wzorem ostrzegającym i ku naszej przestrodze będzie to, co spotkało Izrael, wybrany naród Boży, z powodu grzechu cudzołóstwa. Przeto najmilsi moi, uciekajcie od bałwochwalstwa. Dzieci, wystrzegajcie się fałszywych bogów. Inną formą cudzołóstwa, drodzy, jest łączenie się ze światem w jego grzesznych, bezbożnych czynach i różnych działaniach. I o tym między innymi apostoł Paweł mówi w pierwszym liście do Koryntian w 6 rozdziale, czy w drugim liście do Koryntian w 6 rozdziale. Zawracanie z powrotem do grzesznych wartości tego świata w oczach Boga jest jak cudzołóstwo, jak grzech cudzołóstwa. Ponieważ zaczynamy łączyć święte Boże życie z życiem bezbożnym tego świata. Inną, drodzy, jeszcze formą cudzołóstwa, o której mówi Biblia, jest zwracanie się o porady do wywoływaczy duchów, do wróżbitów. Jest to sięganie do różnych demonicznych środków, jak na przykład różdżkarstwo, horoskopy i tym podobne, co ma miejsce, okazuje się, w życiu wielu chrześcijan, uważających się za dzieci Boże. W trzeciej księdze Mojżeszowej odczytam dwa miejsca, dwa fragmenty Słowa Bożego. W 20 rozdziale, wierszu 6, Bóg mówi tak. Kto zaś zwróci się do wywoływaczy duchów, do wróżbitów, by naśladować ich w cudzołóstwie, to zwrócę swoje oblicze przeciwko takiemu i wytracę go spośród jego ludu. Uświęcajcie się i bądźcie świętymi, gdyż ja, Pan, jestem Bogiem waszym. I drugie miejsce z Księgi Ozeasza, z rozdziału 4, wiersz 12. Mój lud. Wiecie, co Pan Bóg mówi? Mój lud. Nie poganie. Mój lud radzi się swojego drewna, a jego kij daje mu wyrocznię. Gdyż duch wszeteczeństwa ich omamił, a cudzołożąc odstąpili od swojego Boga. Oto różdżkarstwo, którego dzisiaj wielu się radzi.
A Bóg mówi, w ten sposób mój lud odstąpił ode mnie, wchodząc na drogę cudzołóstwa. Pewnego dnia Bóg do króla Izraela Achazjasza powiedział: czy nie ma Boga w Izraelu, że posłałeś zasięgnąć rady Belzebuba, Boga Ekronu? To te złoża, na którym się położyłeś, już nie wstaniesz, gdyż na pewno umrzesz. Drodzy, Biblia naucza. Na koniec chciałbym zwrócić uwagę, w jaki sposób Bóg odniesie się do ludzi żyjących w grzechu cudzołóstwa. I pod tym pojęciem w Biblii, drodzy, jest jeszcze wiele innych rzeczy, o których nie będę mówił, nie ma czasu na to, a myślę, kiedyś możemy o tym porozmawiać. Biblia naucza, że nikt, kto trwa w grzechu cudzołóstwa, nie wejdzie do Królestwa Bożego. Pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział, wiersz 9, czytamy i 10. Albo czy nie wiecie, że niesprawiedliwi Królestwa Bożego nie odziedziczą? Nie łudźcie się, ani wszetecznicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozpustnicy, ani mężołożnicy, ani złodzieje, ani chciwcy, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy Królestwa Bożego nie odziedziczą. W pierwszym liście do Tesaloniczan, w 4 rozdziale, czytamy od wiersza 3 i poniżej kilka. Taka jest bowiem wola Boża, uświęcenie wasze, żebyście się powstrzymywali od wszeteczeństwa. Aby każdy z was umiał utrzymać swe ciało w czystości i w poszanowaniu, nie z namiętności żądzy, jak poganie, którzy nie znają Boga. Albowiem nie powołał nas Bóg do nieczystości, ale do uświęcenia. To też kto odrzuca to, odrzuca nie człowieka, lecz Boga, który nam też daje Ducha swego Świętego. I w liście do Hebrajczyków w 13 rozdziale, drodzy, wiersz 14 mówi tak. Przepraszam, wiersz 4. Małżeństwo niech będzie we czci u wszystkich, a łoże nieskalane. Rozpustników bowiem i cudzołożników sądzić będzie Bóg. Nie dajmy się, drodzy, zwieść tym, którzy nauczają i zachęcają do życia w podwójnej moralności. Którzy mówią, że można pięknie służyć, chwalić Boga w Kościele, a jednocześnie żyć i postępować według własnych pragnień i pożądliwości. Nie słuchajmy tych, którzy mówią, że można służyć Bogu i łączyć się z odstępcami od wiary w chwaleniu ich bożków.
Bóg mówi, nie cudzołóż. I Bóg mówi jasno i wyraźnie. Tylko wtedy, gdy cały nasz duch, cała nasza dusza i nasze ciało. I jest to Słowo Boże zapisane w pierwszym liście do Tesaloniczan, którym chciałbym zakończyć też tą usługę. Pierwszy list do Tesaloniczan, 5 rozdział i wiersz 23. A sam, może 22. Od wszelkiego rodzaju zła z dala się trzymajcie. A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci. A cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nie ma możliwości życia w podwójnej moralności. Cały duch, dusza i ciało. Jeżeli zostaną zachowane w naszym życiu Bożej świętości, bez nagany, wejdziemy do Królestwa Bożego. A jeżeli nie, staniemy na Bożym Sądzie i usłyszymy srogi wyrok z powodu grzechu cudzołóstwa. Amen.
Amen.